Jeżeli na czele polskiego rządu stanąłby Janusz Korwin-Mikke, jakby się pan z tym czuł?
Janusz Korwin-Mikke jest geniuszem, a jednocześnie wariatem. To jest u niego piękne. On jest doskonały jako doradca, jako kreator, jako filozof, który buduje pewne koncepcje. Natomiast premier rządu to jest rab, robol, który ma wykonać. Mamy władzę ustawodawczą, która wymyśla ustawy, władzę sądowniczą, która ocenia, czy to wszystko pasuje do siebie nawzajem, i władza wykonawcza wreszcie. Premier ma wykonać polecenia. Minister, słowo minister oznacza sługę, służącego, pomagiera. Oni mają wykonywać.
Mhm.
A Korwin jest od kreacji, a nie od wykonywania. Był świetnym parlamentarzystą.
Mhm.
Mógłby być świetnym doradcą, gdyby go kto wziął.
Mhm. A na prezydenta?
Na prezydenta, wie pan, to zależy w jakim systemie. Polski system jest kandelabrowy, prezydent jest bez sensu, a teraz jeszcze jest Bredzisław, który wygłasza w Wiśle ho, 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 jakieś takie rzeczy, albo pisze na swoim pałacu namiestnikowskim do siego roku z błędem ortograficznym. No wie pan, Bredzisław Komorowski, który się kłania aliansom zagranicznym, to figura.
Mhm.
To nie jest zarządca, to nie jest gospodarz, to nie jest Józef Piłsudski, który z Sulejówka bez żadnej funkcji potrafił skutecznie zarządzać narodem.
Mhm.
Więc przy naszym systemie prezydenckim to nawet się nie chce kandydować, wie pan. Bo do czego? Do przypinania orderków?
Mhm. Albo dużo pan podróżuje i tak się zastanawiam, jakby, czy było takie miejsce na ziemi, jakby patrząc z perspektywy takiej politycznej, że powiedział pan, tutaj byłoby mi dobrze.
A proszę pana, jest mi dobrze w Stanach Zjednoczonych. Mam rancho w Arizonie, kupiłem dom w Teksasie, tam mi dobrze jako przedsiębiorcy, tam mi dobrze jako właścicielowi posesji, bo na przykład sprawa łupków. W Polsce pan ma tyle ziemi. Ile pan łopatą wbije? Tam na długość marchewki, tam nie wiem, 2 czy 3 metry, jakieś po prostu absurdalne.
3 metry, tak?
A jak tam pod ziemią pan sobie znajdzie, proszę pana, złoto, to już jest nie pańskie, tylko Donalda Tuska. To jest system, który nie kreuje bogactwa. Natomiast w Teksasie, na mojej działce, ja mam dwa takie kiwaczki i one pompują ropę i z jednego jest $380 miesięcznie, z drugiego tam 370 powiedzmy i już mam. I to jest moje. Cokolwiek znajdę na mojej ziemi. W Ameryce mam stożek. Tu jest moja działka i stożek do jądra ziemi. Cały jest mój. Bogaty obywatel to jest bogate państwo. A u nas obywatel, który coś znajdzie pod swoją działką, biednieje, bo natychmiast mu przyjdą zabrać tę działkę, wywłaszczyć go, żeby tam się mogli drylować do tej ropy.
W celach ogólnospołecznych wywłaszczą go z tej ziemi, jakby tam znaleźli złoto, to natychmiast go przepędzą. To wie pan, to nie jest dobry system. Czyli gdzie się dobrze czuję? No jako przedsiębiorca, proszę pana, w Ameryce płacę 9% podatku. Chce się pan zamienić ze mną?
W Ameryce?
Natychmiast się pan chce ze mną zamienić, proszę pana.
No tak, bo dzisiaj u nas jest zdecydowanie.
No. U nas jest, proszę pana, dochodowy, jest VAT, 1/4 wszystkiego, co pan kupuje, to jest podatek. A benzyna mogłaby z dnia na dzień stanieć o 56%, gdyby tylko Donald podpisał jeden kwitek, że rząd nie bierze od benzyny żadnych akcyz, podatków i innych narzutów. Ze względu na dobro ogólne gospodarki Donald powinien coś takiego podpisać. 56% to są opłaty na Donalda w każdym litrze benzyny. To proszę pana, z 6 zł by się zrobiło 2 z kawałkiem. Elegancka cena. No i jakby nam się wszystkim poprawiło.
Elegancko, elegancko. Mhm. No tak, ale też mówił pan o Stanach Zjednoczonych, a tam jednak Obama coraz bardziej takie opiekuńcze ustawy wprowadza.
No ja wiem, no Obamę trzeba wywalić, bo to jest komuch. Jego kolesie z czasów, kiedy był na studiach, jego alianse z tamtych czasów, to jest groźny facet. Poza tym no, nie podstawowego dokumentu nie pokazał, certyfikatu urodzenia na ziemi amerykańskiej. To jest wymóg konstytucyjny, trzeba się urodzić na terenie Stanów Zjednoczonych. Tam jest prawo ziemi. Gdyby pan się urodził w Ameryce, to mimo że pańscy rodzice są tam na wakacjach i mają paszporty polskie, pan dostaje paszport amerykański, bo jest prawo ziemi, a nie prawo krwi. No i Obama nie spełnił tego warunku.
Hmm.
Mógłby się urodzić w samolocie amerykańskim, który leci nad Chinami, jest Amerykaninem. Na lotniskowcu, który parkuje na wodach antarktycznych, w łodzi podwodnej, byle na amerykańskim kawałku przestrzeni. W ambasadzie może się urodzić. A on się urodził, proszę pana, na wyspach Hula Gula gdzieś tam, nie pamiętam już, czy w Afryce, czy w Indonezji. Barack Hussein Obama, groźne zjawisko, trzeba go usunąć. Mamy wybory w listopadzie, proszę pana, może damy radę, no.
Dobrze, to w takim razie miłego głosowania życzę. Bardzo dziękuję za wywiad.
Szczęść Boże.